Teraz ta kapliczka ukończona jest jeszcze przed dobudową, bo to już, bo to już będzie, będzie.
Będzie
Tak, tak.
Jako dokument.
Zapał chłopak, to nie to co
Ale stwierdziłam, że
Spotykamy się na wystawie fotografii, zdjęć Waldemara Krupy. Tytuł tej wystawy Zabytki Podlasia, ale oprócz tego, że Waldemar Krupa fotografuje zabytki całego Podlasia, to również bardzo dużą część jego twórczości stanowią zabytki Radzynia i Radzyń jako taki. Dlatego też z wielką przyjemnością zaproponowaliśmy właśnie Waldkowi Krupie zorganizowanie takiej wystawy i jak zwykle przystał on na tę propozycję. Jak kiedykolwiek zwracaliśmy się do niego o pomoc w ramach działalności naszej fundacji, nigdy nam tej pomocy nie odmówił i mimo że członkiem fundacji z własnej woli zresztą nie jest, to bardzo pomaga nam w pracy i dzięki niemu w dużej mierze możemy funkcjonować. A promocja miasta i Radzynia odbywa się między innymi poprzez zdjęcia, poprzez fotografię. Państwo będą mieli okazję podziwiać te prace. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni i pod urokiem tychże zdjęć. Jednocześnie <clears throat> wydaliśmy już jako fundacja dwa, dwie pozycje o Radzyniu. Jedna to jest folder Pałac Potockich w Radzyniu Podlaskim i druga Kościół Świętej Trójcy w Radzyniu Podlaskim. Wszystkie w zasadzie fotografie, które tam się znajdują, są autorstwa właśnie Waldka Krupy. Zresztą on nam pomógł, on wydał w zasadzie te foldery. Chyba nie pomylę się, jeśli stwierdzę, że są to bardzo ładne, okazałe pozycje, które ten Radzyń naprawdę promują. Dlatego też jeszcze raz dziękuję Waldkowi za pomoc dotychczasową, które, której nam okazał i myślę, że w przyszłości również tej pomocy nam nie odmówi. Będąc przy naszych wydawnictwach, chciałem w tym miejscu również podziękować panu doktorowi Jarmułowi, który jak zwykle też nigdy nie odmawia nam pomocy i tym razem swoim pięknym tekstem zarówno w jednej, jak i w drugiej książeczce dał, no, śmiem twierdzić, popis olbrzymiej wiedzy o mieście, o historii tego miasta i oczywiście o czasach współczesnych. Także jeszcze raz panu doktorowi, panu doktorowi bardzo dziękujemy. No i pan Leszczyński, którego grafiki y, znajdują się w tym, w tych folderach, y, również chciałem powiedzieć, że y, stworzył w zasadzie znaczek naszej fundacji. Według jego projektu ten znaczek y, powstał i zawsze, y, ilekroć się do niego zwrócimy, nam pomaga. Także tym osobom z racji promocji folderów chciałem serdecznie podziękować. Proszę Państwa, nie wymienię wszystkich, którzy przyczyniają się do y, działania naszej fundacji, promowania miasta w ramach tej fundacji, ale i poza nią. Y, nie chciałbym tutaj imiennie każdego wyliczać, bo naprawdę mogę kogoś pominąć, ale y, wszyscy, którzy, jest bardzo duża rzesza ludzi, którzy się właśnie do naszej działalności przyczyniają. Dziękujemy również panu burmistrzowi za pomoc, przewodniczącemu Rady Miejskiej, bo ze środków tej Rady również korzystamy.
To nasz obowiązek.
No właśnie.
No i przyjemność pewnie trochę.
Tak. Proszę Państwa, jeszcze jest jedna osoba, której szczególnie chciałem podziękować przy tej okazji, pani dyrektor Domu Kultury. Korzystamy zawsze z gościnności Domu Kultury. Gdyby nie ta gościnność, to naprawdę nie mielibyśmy gdzie tego typu imprez przeprowadzać. Tym bardziej, że nie mamy własnego lokalu. Myślę, że pan burmistrz pomoże nam w tym, żebyśmy ten lokal jak najszybciej uzyskali i być może będziemy już taką prowadzili bardziej, bardziej sformalizowaną działalność. Tak gwoli informacji, folder jeden jak i drugi jest dostępny w dniu dzisiejszym, jak też i później. Można go nabyć. Stolik tam jest z tyłu. A jeśli chodzi o pracę i ktoś, te wystawiane prace, jak też i inne, jak ktoś byłby zainteresowany, to myślę, że Waldek Krupa chętnie yy, wykona je jeszcze raz, powieli i, i, i będzie je yy, rozprowadzał. Także jeszcze raz dziękuję i w tym miejscu chciałbym oddać do głos panu doktorowi Jarmułowi, który yy, powie kilka słów na temat wydanego ostatnio folderu.
Nie, nie będę przeciągał. Pierwsza sprawa. Jeden z moich wykładowców, naukowców, których słuchałem, aby nie przestraszyć swoich słuchaczy, swoim nadzieją, że będzie długi jakiś wykład, żeby zaczynać. Żeby Państwa nie przestraszyć, zacznę od starożytności. Ja tego nie zrobię. Pierwsza sprawa. I nie chcę też wystąpić w roli, w roli burlaja, który usiekł gdzieś tam na dzikich polach, Zagłoby burlaja usiekł i potem jam tu, nie chwaląc się, uczynił. Więc nie chcę powtarzać tego numeru. Przyznaję się do tego, że <clears throat> napisałem ten tekst do folderu i teraz mi raźniej. Po prostu przez długi czas byłem w Radzyniu sam, który coś pisał o Radzyniu. Teraz doszło jeszcze dwóch podobnych, przepraszam, z dużej litery, z szacunkiem dziwaków, którzy albo robią zdjęcia, pan Waldemar Krupa, albo rysują zabytki Radzynia, pan Leszczyński. Więc we trójkę nam raźniej. Druga, kolejna sprawa, proszę Państwa. Chcę podziękować tym wszystkim, którzy rozmawiali ze mną na temat tekstu, dawali mi rady różne. Inna sprawa, że nie zawsze ze wszystkich rad skorzystałem. Jeżeli pan sędzia ocenił wysoko tekst, no to cieszę się, że nie ze wszystkich skorzystałem. Ale było szereg cennych rad. Wiele. Dziękuję przede wszystkim tak. Korzystałem z rad i uwag księdza dziekana Chabra, pana magistra Kotyły, pana magistra również Chapki i paru innych osób. Korzystałem z tego. Jest problem tego rodzaju. Folder ja wiem, że powinien być zwarty, krótki i informować turystę. Ale ja, jak stwierdziłem w Radzyniu bez egzaminowania, tylko z rozmów, to wiem, że folder trzeba było pisać również dla parafian.
Po prostu muszą coś więcej wiedzieć o swoim kościele. Naprawdę, rozmawiałem z bardzo inteligentnymi ludźmi oczytanymi, ale ich wiedza o tym zabytku, naprawdę wartością zabytku, nie wykracza poza zdanie. No wie pan, to jest późny renesans. I kończyła się cała wiedza, tak panie inżynierze? Ale nie wiedzą, co to jest renesansowe, co to jest barokowe, nie wiedzą, co to jest manierystyczne i tak dalej. Kończy, skończyła się wiedza. Kolejna sprawa. Trzeba podkreślać te sprawy, bowiem wiedza o własnej miejscowości, wydawanie czegoś wiąże ludzi z tą miejscowością. I to bardzo mocno. Ludzie czytają, zapoznają się i bardzo dobrze. Pogłębiają się wiadomości ich o rodzimej historii. Proszę Państwa, trzeba powiedzieć wyraźnie, że nie doceniamy tego zabytku. Naprawdę jest jeden z, jedna z tych pięknych budowli, jakie wzniesiono na tej ziemi podlaskiej, tych podlaskich równinach, przez ludzi, którzy przesiąkli włoską kulturą renesansową. To jest myśl genialna Michała Anioła, który przecież zaproponował tego typu kościoły. Jedna nawa i dwie kaplice, jak dwie zatoki. Nawa to nic innego jak okręt. Nawis, nawa, nawis. Kościół potrydencki budował takie, takie, takie świątynie. Dyscyplinował swoich wiernych. Modlitwa w centrum świątyni pod przewodnictwem kapłana. A kto chciał medytować, po cichu się modlić, wchodził, proszę Państwa, do bocznej kaplicy na cichą modlitwę, na medytację. Wejścia do kaplicy są raczej dyskretne. Jeśli jest pełno, patrzy w kościele, tych wejść prawie nie wie, trzeba wiedzieć, że one są. Kolejna sprawa. Ta myśl włoska, włoskich architektów, szczególnie Moranda, potem, potem budowniczego dzwonnicy, projektanta Jakuba Fontany, została przyjęta na nasze polskie, nasze polskie warunki i przerobiona odpowiednio, dostosowana. To jest kultura rodzima, architektura powstała man, man, manierystyczna. Jednym z projektantów i budowniczych kościoła od roku gdzieś tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego to wiemy, że jest nim Johann Wolf. Niemiec, niemiecka rodzina, ale mocno spolszczona. I potem został jak już jako Polak. W dokumentach, ja tam zacytowałem, był to, jak zapisano o nim, Murarius, murarz, chociaż nie w tym sensie murarz, jak mówi mularz, tylko tu mówisz murator, a to jest troszeczkę co innego. Murarz to nakłada cegły i glinę, nic więcej. Murator to był taki, który również i umiał projektować. Proszę Państwa.
W Turobinie, w, w Turobinie i w Radzyniu są te kościoły związane z jego, i również Czemieryński kościół, Luchanie i inne kościoły w Kazimierzu, w Kodniu, związane z imieniem, nazwiskiem tego Johanna Wolfa. Spotkałem również jego podpis z tysiąc sześćset czterdziestego drugiego roku, a więc w rok po ukończeniu budowy tego kościoła. Nie wiem, czy to jest na rachunku wystając roboty w Radzyniu, czy inny, ale jest faktem, że podpisała się już po polsku. Kolejna sprawa, proszę Państwa. Miało być krótko. Mój profesor właśnie przerywał, proszę Państwa, miał metodę. Na zakończenie też kilka i potem trwało godzinę relacja i wszyscy odprężeni znowu, potem za godzinę znowu. Ja zaraz kończę, ja naprawdę zaraz kończę. Proszę Państwa, chciałem podkreślić, że pisząc tekst do tego folderu, musiałem sobie zdawać sprawę z dwóch rzeczy. Z dwóch rzeczy, że to jest świątynia, a więc miejsce kultu religijnego, niezwykle muzeum, niezwykła budowla, tylko miejsce otoczone miłością i szacunkiem pewnej liczby ludzi. Rozumiem też, że w historii sztuki obowiązuje zasada jednego z filozofów średniowiecznych, który powiada, że podziw dla świątyni jest również formą uwielbienia Boga. Jest, a więc kto podziwia świątynię, ten w swoisty sposób się również modli. Jest to swoista, tak modlili się esteci średniowieczni, starożytni. Z całą pewnością. Kolejna sprawa, że ten kościół związany jest bardzo mocno z historią naszego południowego Podlasia. Bardzo mocno. Kto będzie uważny, czytam tam, jest sygnał tylko, proszę Państwa. Są sygnały o tych sprawach. Niemniej całość jest niezwykle ciekawa i interesująca. O samym ołtarzu wielkim można pisać, proszę Państwa, olbrzymi artykuł. Głębszych spraw. I jeszcze jedna rzecz. W folderze, proszę Państwa, opracowałem kalendarz wydarzeń. Nie w samym folderze, tylko na okładkach. Z parafii i diecezji. Chodziłoby o to, ażeby poszerzyć wiedzę tych, którzy będą czytali, żeby nie pytali, co i jak, do najprostszych pytań. Tam jest kilkanaście dat. Obok nich ważne wydarzenia.
I z kraju, i z parafii. A wszystko, proszę Państwa, po prostu po to, żeby pogłębiała się nasza wiedza o naszym mieście. To jest tak jak mm, o, pięk- o, o czymś, co jest piękne, też trzeba wiedzieć. Dziś już sama wiara nie wystarcza, musi być wiedzą podbudowana, bo inaczej przeradza się w herezję albo coś innego. Tak też i piękno. Trzeba wiedzieć, co to jest taki element, czy taki element, czy taki styl, czy inny styl. I to jest prawda. I trzeba pamiętać, że nasze związki z Europą były zawsze wielkie. Zawsze. Dzięki Tomaszowi Zamoyskiemu mamy tego Wolfa. Podobno murarz nie, murator niewykształcony. Podobno coś poplątał, bo głowic korynckich w ołtarzu wielkim nie wolno mieszać z fryzem gotyckim, doryckim, przepraszam, gotycyzującym. To przestępstwo jakieś w sztuce. Pomieszał, ale chodzi o to, że znał. Sam Zamoyski całą grupę utrzymywał tych polskich muratorów, którzy tworzyli typ fortyfikacji, ale też i typ kościołów lubelsko-kaliskich, do których tych naprawdę takim czołowym przedstawicielem tego typu jest nasz właśnie kościół w Radzyniu. Johann Wolf zostawił swój gmerk J G i datę tysiąc sześćset czternaście w kościele w Czemiernikach. Jest to. A sam, proszę Państwa, magnat Tomasz Zamoyski, zakończenie, przecież pisał sobie: Patavia virum me fecit, Padwa uczyniła mnie mężem dojrzałym. Padwa. Tak czyniła Padwa, Bolonia, Paryż. Europa cały czas nas oddziaływała na nas. I dlatego też trzeba podziwiać ludzi, którzy to przynieśli na te podlaskie równiny, dostosowali odpowiednio i że to wszystko, te piękne budowle wrosły w polski krajobraz, stanowią jego trwały i piękny element. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo panu doktorowi i zapraszam teraz wszystkich do oglądania tych dzieł przy lampce szampana. Również do wpisywania się do Księgi Pamiątek.
Naprawdę szczerze cieszę się i jestem wzruszony tak liczną obecnością gości mi bliskich i znaczących. Pragnę zaznaczyć, że jest to jeden z tematów zrealizowanych przeze mnie, który pochodzi no, z kilku tysięcy negatywów i z kilkunastu tematów, jakich po prostu realizuję.
Zapraszam wszystkich do obejrzenia wystawy i osobistych refleksji, podzielenia się. Tutaj polecam katalog, który jak gdyby zasugeruje Państwu fotografię czy rodzaj fotografii uprawiany przeze mnie. Dziękuję bardzo, proszę do obejrzenia.
Jeżeli ona będzie mogła to swoje sprawy jeszcze załatwić i odebrać odpowiednie pieniądze za te obrazy, które tam zostały kupione, to ona by pojechała.
To są takie tam symboliczne, są takie to zależy.
Znaczy chciałem sam nalać, bo zabrał ostatni poszedł.
Wiesz.
No wiem.
Rozumiem.
No rozumiem.
A my
Ja nic nie widzę, panie doktorze.
W Romanowie jest piękne, mówię, że piękne muzeum jest w Romanowie. A w tym roku zaliczyłam właśnie, patrzę, jabłeczną. W Okunicy jak byliśmy, po prostu nas ludzie będą z Warszawy, mówią, słuchajcie, wy na tym... A co to jest to?
Bardziej, bardziej trwała. Zburzone są wszelkie konwenansy, jakieś takie stare budynki. Jeżeli w hierarchii kościelnej, to tam jednak bariera wieku jest, chociaż często już skultowani. To jest
Robią zdjęcia. Jak od... No, zamieszczone na wystawie. Jak odbiera pani formę tej twórczości?
Zdjęcia, ja nie znam się na fotografii, ale myślę, że zdjęcia są bardzo dobre. Pałac widać ze wszystkich stron, widać w wodzie, widać tak z daleka, bliżej. Wszystkie elementy są ujęte. Dużo więcej oczywiście niż w tym folderze, podejrzewam, że nie, nie zmieściło się więcej zdjęć. Uważam, że bardzo piękna wystawa i, i nasz radzyński park dopiero teraz widać. Ja wszystkim, jak, jak studiowałam, to nie wszystkim opowiadałam właśnie o tym, że proszę Państwa, a u nas w Radzyniu to jest pałac, ale nigdy nie mogłam pokazać, nie było zdjęć. Teraz wzięłabym nasz folder, tak, wzięłabym folder i pokazałabym wszystkim, jak piękny jest pałac.
A poza tym, gdyby on nie był czerwony, to to by się nie
Koniecznie, to się nie da w ogóle. Kieruję do y, turnieju y, historii sztuki. Y, następny etap będzie po feriach. No nie wiem, jak to wszystko. Tak jak mówię, tak, to jest taka szkoła, która nie honoruje żadnych y, kobiet, żadnych laureatów w ogóle. Także to po prostu dla osobistej satysfakcji. Natomiast oni...
No, to jest ten właśnie. To, to jest balkon chyba. Ja w pierwszej chwili yy, myślę, skąd tam jest nadal podpisane, a to na cmentarzu.
Siedem razy u mnie był, żeby to poprawić i tak wyszło, że się udało gdzieś, nie wiem.
Proponowali kalendarz wydarzeń zamiast reklam.
Jeżeli nie
Musiałem.
Też polecam Pałac Radzyński, można dokonywać wkładów.
Proszę Państwa, kto jeszcze ma ewentualnie ochotę nabyć folder, to proszę uprzejmie, bo ja muszę zwolnić dziewczynę do domu.
Niepełnoletnia.
Niepełnoletnia.
Też prawda.
No.